Czy Donald Trump jest liberałem? Czy widać już pierwsze konflikty w ekipie nowego amerykańskiego prezydenta? Czy Stany Zjednoczone zrezygnują ze swojej imperialnej, hegemonistycznej misji?
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Dobry wieczór Państwu. Witam jak co piątek o godzinie 19, dziś również o tej porze, w programie Geomat na kanale Wbrew Cenzurze. W tym programie poruszamy w sposób trochę zdawkowy, publicystyczny różne, najczęściej bieżące zagadnienia. Dziś tym bieżącym zagadnieniem, którym żyją wszystkie właściwie media od ładnych paru dni, jest oczywiście początek prezydentury Donalda Trumpa. Zanim jednak przejdę do dzisiejszego tematu, no to też tradycyjnie, przepraszając z góry tych z Państwa, którym się już to znudziło, zachęcam gorąco do polubiania, subskrybowania, kto jeszcze tego nie zrobił, no i oczywiście polecania sobie naszego kanału, ale też zachęcam niezwykle gorąco do tego, żebyście Państwo komentowali to, o czym tutaj dyskutujemy, podpowiadali być może niektóre odpowiedzi na pytania, które tutaj padają. Szanowni Państwo, dzisiejszy program jest krótkim nawiązaniem do tekstu. Bardzo ciekawego tekstu, który możecie Państwo przeczytać na portalu myślpolska.info. Tekstu Aleksandra Dugina. Wszyscy pewnie byli ciekawi, jak Aleksander Dugin, ten znany rosyjski filozof, znawca geopolityki, uczony, potraktuje i zinterpretuje to, czym może być druga kadencja Donalda Trumpa. W tekście, który możecie Państwo przeczytać, jest on dosyć obszerny, więc omówię tylko kilka dosłownie jego najciekawszych moim zdaniem tez. Dugin twierdzi, że, uwaga, Deep State, słynny Deep State postawił na Donalda Trumpa. Deep State w pewnym momencie uznał, że projekt globalizmu neoliberalnego czy globalizmu internacjonalistycznego w wydaniu Joe Bidena nie może zdać egzaminu. W pewnym momencie kręgi rządzące Stanami Zjednoczonymi stwierdziły, że ten liberalny czy neoliberalny totalitaryzm, który uprawiać zaczęła administracja Partii Demokratycznej i stojący przynajmniej formalnie na jej czele Joe Biden, to o krok za daleko, że słowem więcej korzyści Stany Zjednoczone, a może właśnie nie tyle Stany Zjednoczone, co pewne grupy interesu, które określamy mianem Deep State, mogą wyciągnąć z prezydentury kogoś innego. Z prezydentury Donalda Trumpa, ale przede wszystkim z idei, doktryny samego trumpizmu. Aleksander Dugin twierdzi, że jest już taka ideologia jak trumpizm. Ta ideologia może nie jest jeszcze do końca doprecyzowana, ale niektóre jej kontury są już bardzo wyraźne. Po pierwsze, proszę Państwa, ta ideologia jest ideologią liberalną, ale liberalizmy są różne. Liberalizm trumpizmu to liberalizm klasyczny, liberalizm odnoszący się do koncepcji takich myślicieli jak przedstawiciele austriackiej szkoły ekonomicznej, jak choćby Friedrich August von Hayek, czy wcześniej takie postacie jak przedstawiciele owej, idącej nieco jeszcze dalej w swoich postulatach liberalizacji doktryny, jaką jest libertarianizm. A więc neoliberałowie gospodarczy, libertarianie, klasyczny liberalizm, przepraszam, libertarianizm też wieku XX. To z jednej strony. Idea Bidena czy idea globalistów nie była ideą klasycznie liberalną, była czymś w rodzaju liberalnego globalizmu czy globalistycznego liberalizmu. Ona zajmowała się sprawami obyczajowymi, w przeciwieństwie do nich Trump nie zamierza i trumpizm w tym jego wydaniu liberalizmu zajmować się sprawami obyczajowymi, czyli całym zestawem określanym w Stanach Zjednoczonych mianem woke. Nie oznacza to, że w samym trumpizmie, co zauważa Dugin w tekście, który bardzo, bardzo Państwu polecam, nie występują już teraz, nawet w jego początkowym stadium, pewne wewnętrzne konflikty. Z jednej strony mamy tam bowiem trumpistowskich technokratów w rodzaju Elona Muska, Viveka Ramaswamiego, którzy opowiadają się za kontynuowaniem imigracji, w tym tej poza nieeuropejskiej, tak ją nazwijmy, do Stanów Zjednoczonych. Oczywiście zależy na tym magnatom z Doliny Krzemowej, którzy chcieliby kontynuować drenaż mózgów z innych części świata i tym samym pomnażać swoje majątki. Z drugiej strony mamy typowych antyimigracyjnych, jak niektórzy mówią w Stanach Zjednoczonych, nacjonalistów jak Steve Bannon, teoretycznie nie posiadający już dzisiaj zbyt wielkich wpływów, przynajmniej tych formalnych, ale jednak słuchany przez część tak zwanej altprawicy amerykańskiej skupionej wokół trumpizmu. Trumpizm ma zatem, jak Państwo widzicie, bardzo różne skrzydła. Podobnie rzecz się ma na przykład z poparciem syjonizmu w wydaniu Benjamina Netanyahu. Oczywiście zdecydowana większość trumpistów to entuzjastyczni wręcz zwolennicy tego, co Netanyahu robi dziś z Palestyną i Palestyńczykami. Jest jednak również mniejszość zdecydowanie bardziej sceptyczna. Podziały zatem zaczynają być już widoczne.
Proszę Państwa, w kontekście twierdzeń i tez Aleksandra Dugina, o które właśnie chciałbym dziś Państwa w tym programie zapytać, możemy zatem stwierdzić, że trumpizm to kolejna odsłona ewolucji interesów, sposobu realizacji owych interesów przez Deep State. Nie, to nie jest zdaniem Dugina anty-Deep State, to nie jest coś, co obali dotychczasowe struktury tak zwanego ukrytego czy głębokiego państwa w Stanach Zjednoczonych. Po prostu Deep State stwierdził, że dotychczasowa formuła się wyczerpała. Co to oznacza dla świata, co to oznacza z punktu widzenia geopolitycznego i co to oznacza z punktu widzenia nas tutaj w Europie? O tym możecie Państwo szerzej przeczytać w tekście Aleksandra Dugina. Jeszcze raz polecam na portalu myślpolska.info. Na dzisiaj bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam, korzystając z okazji, było już przed chwilą o myśli polskiej, więc na przegląd tygodnia Myśl Polska TV, zaprzyjaźnionego kanału. Dzisiaj niestety bez mojego udziału, ale w znakomitym składzie. Jutro natomiast zapraszam równie gorąco na Raport z Frontów Ekstra. A Raport z Frontów Ekstra to, proszę Państwa, materiał ekskluzywny. Rozmowa z żołnierzem. Z żołnierzem walczącym na froncie toczącej się na Ukrainie wojny. Sami się już jutro przekonacie. Części z Państwa mówię też do zobaczenia, bo już jutro o godzinie 13 w Katowicach rozpoczyna się konferencja współorganizowana również przez i środowisko Myśli Polskiej, ale pod patronatem medialnym naszego kanału, kanału Wbrew Cenzurze, konferencja Blaski i Cienie Polski Ludowej. Mam nadzieję, że z częścią przynajmniej Państwa zobaczymy się w Katowicach już jutro. Do zobaczenia.
Portal Myśl Polska Info wraca po niemal 3 latach nielegalnej blokady. Bieżące omówienia, myśl polityczna, historia, kultura i geopolityka. Wszystko starannie przygotowane przez nasz zespół redakcyjny. Myślpolska.info. Głos realizmu.